Witam Państwa bardzo serdecznie. W ramach mojego wykładu chciałbym przybliżyć Państwu problematykę zgodności ograniczonej zaskarżalności wyroków wydawanych w trybach konsensualnych z konstrukcją polskiego procesu karnego. W przeciągu kilku lat nastąpił wzrost zainteresowania oraz wykorzystania instytucji konsensualizmu na gruncie polskiego procesu karnego, jednak stosunkowo rzadko zostaje poruszona kwestia zaskarżenia rozstrzygnięć wydawanych w trybach konsensualnych. W tej kwestii istnieje jednak wiele trudności związanych chociażby z interpretacją przepisów regulujących tę materię oraz zakresem przedmiotowym kontroli odwoławczej owych orzeczeń. Prawo do co najmniej dwuinstancyjnego postępowania sądowego jest jedną z najważniejszych regulacji dotyczących procesu karnego. Znajduje ona swoją podstawę w Konstytucji R P oraz licznych umowach prawa międzynarodowego, których Polska jest stroną. W swych założeniach sprowadza się ona do możliwości zaskarżenia orzeczenia zapadłego przed sądem pierwszej instancji w celu uzyskania przez uprawniony podmiot kwestionujący orzeczenie korzystniejszych rozstrzygnięć co do swojej sytuacji faktycznej oraz prawnej. Pierwszą kwestią wartą poruszenia wydaje się być wyłącznie wyłączenie pewnych podstaw zaskarżenia zawartych w apelacji z kontroli odwoławczej toczącej się na skutek zaskarżenia wyroku wydanego w jednym z trybów konsensualnych oraz ewentualnej niezgodności tych regulacji kodeksowych z zasadą dwuinstancyjności postępowania sądowego. Naruszenie tej zasady może spowodować zachwianie wielu instytucji na gruncie polskiego procesu karnego, tak jak prawa do sądu, prawa do obrony w ujęciu materialnym, co rozumie się przez podejmowanie przez stronę działań na uzyskanie własnej korzyści w toku procesu karnego, uwidaczniające się chociażby przez przeprowadzenie dowodów na wykazanie swojego stanowiska lub też obalenie twierdzeń innych uczestników procesu. Innym istotnym zagadnieniem jest fakt wpływu porozumienia dokonanego między co najmniej dwoma uprawnionymi podmiotami na kwestię zakresu kontroli dokonywanej przez sąd odwoławczy. Nastręcza to niejednokrotnie wiele problemów, ponieważ brak jest e, wskazania e, przez przepisy stanowiące o tym, jak powinno być traktowane porozumienie procesowe zatwierdzane przez sąd pierwszej instancji w momencie, kiedy dochodzi do nielojalności procesowej w wyniku złożenia środka odwoławczego w postaci apelacji, tak jak problematyczne wydają się być obowiązywanie owego porozumienia na dalszych fazach procesu. W tym momencie uwidaczniają się rozbieżności interpretacyjne. Skoro konsensus jest yy, zawierany oraz zatwierdzany przez sąd pierwszej instancji, to czy nie obowiązuje tylko podczas tego postępowania, a może przez cele, jakie przyświecają tej instytucji, ma on decydujący wpływ na orzeczenie sądu drugiej instancji. Problematyczna jest również możliwość rezygnacji przez podmiot z przysługujących jej uprawnień procesowych oraz sposób, w jaki ono następuje. Tak jak musi ona nastąpić wprost, a może wystarczy jedynie oznajmienie jej w sposób konkludentny.
Syntetyzując wszystkie te wątpliwości, zasadniczymi kwestiami wartymi wyjaśnienia stają się interpretacja zasady dwuinstancyjności postępowania sądowego na gruncie Konstytucji R P i umów międzynarodowych wiążących Polskę oraz ewentualnej niezgodności z nią ograniczeń zaskarżalności orzeczeń wydawanych w trybach konsensualnych, zrozumienie celu, jaki przyświeca stosowaniu trybów konsensualnych oraz w końcu problemu ewentualnego wpływu porozumienia procesowego na dalszy tok procesu karnego. Począwszy od analizowania zasady dwuinstancyjności, należy zwrócić uwagę na dwie regulacje, które w sposób zasadniczy kształtują tę materię. Pierwszą z nich jest Polska Ustawa Zasadnicza z dziewięćdziesiątego siódmego roku, która traktuje o zasadzie dwuinstancyjności w różnych jej aspektach. Brak jest jednego przepisu, który by określał w sposób kompleksowy ową zasadę, przez to należy wywieść opisaną dyrektywę z porządku konstytucyjnego. Pierwszym istotnym przepisem jest artykuł sto siedemdziesiąt pięć ustęp jeden Konstytucji R P, który wprost wskazuje na model polskiego postępowania sądowego oraz określa, iż owe postępowanie winno być co najmniej dwuinstancyjne. Jednak z uwagi na umiejscowienie owego artykułu implikuje to fakt, iż nie określa on prawa podmiotowego do złożenia odwołania do sądu wyższej instancji, lecz określa konstrukcję wymiaru sprawiedliwości. Nie można przypisać takiego charakteru również artykułu, artykułowi czterdziestemu piątemu prawu do sądu, który bardziej określa sposób wykonywania, wyrokowania nad sprawą, a nie konkretne uprawnienie podmiotowe. W ramach przedmiotu referowania najbardziej odpowiednim wydaje się być artykuł siedemdziesiąty ósmy Konstytucji R P, który nie określa wprost dewolutywności zaskarżeń, lecz wskazuje na kontrolę rozstrzygnięć sądu pierwszej instancji. W samej Konstytucji artykułu siedemdziesiątego ósmego Konstytucji jasne wydaje się być, iż prawo do odwołania nie ma charakteru absolutnego, doznaje pewnych ograniczeń. Istotnym jest, iż owe ograniczenie musi być usprawiedliwione określonymi okolicznościami, które można wyjaśnić na gruncie konstrukcji systemu prawa oraz muszą zostać wprowadzone w drodze ustawy. Ważnym nadmienie, ważnym nadmienienia jest również to, że ograniczenia nie mogą naruszać istoty prawa zaskarżenia, co sprowadza się do stanowienia takich obwarowań, by nie uniemożliwić realizacji tej zasady. Kolejnym ważnym aktem regulującym kwestię prawa podmiotowego do zaskarżeń orzeczeń sądów pierwszej instancji przez uprawniony podmiot jest Europejska Konwencja Praw Człowieka. Poprzez wprowadzenie protokołu numer siedem została uregulowana kwestia zaskarżalności orzeczeń sądów. Jak wskazuje artykuł drugi ustęp jeden, każdy, kto został uznany przez sąd za winnego przestępstwa, ma prawo do rozpatrywania przez sąd wyższej instancji jego sprawy zarówno w przedmiocie winy, jak i kary. Jednakże, jeżeli w toku postępowania przed sądem pierwszej instancji wina oskarżonego nie budzi wątpliwości, na przykład jeżeli Oskarżony przyznał się co do zarzuconego mu czynu, ma prawo do odwołania jedynie w kwestii co do kary. Kwestie te pozbawia się ustawodawstwu, kwestie te pozostawia się ustawodawstwu krajowemu co do za-, zakresu podstaw odwoławczych oraz orzeczenia sądowego, tak więc ustawodawca może określić ograniczenia w tym przedmiocie. Wyjątki co do odwołania mogą powstać również w przypadku drobnych przestępstw, gdy osoba była sądzona w pierwszej instancji przez Sąd Najwyższy oraz gdy dana osoba została uznana za winną lub skazaną w wyniku zaskarżenia wyroku, wyroku uniewinniającego sądu pierwszej instancji. Pojęcie drobnych przestępstw y, powinno by zostać uregulowane na gruncie prawa krajowego, choć Europejska Karta Praw Człowieka wypowiada się w tej materii. Stanowi, iż przestępstwo nie może być uznane za drobne, jeżeli grożąca za nie kara przekracza piętnaście dni pozbawienia wolności. Ta regulacja co do tego przedmiotu doznaje kolejnych ograniczeń, gdyż odnosi się ona tylko do przestępstw w ujęciu artykułu szóstego owej konwencji. Druga z okoliczności dotyczy osób, które piastują najwyższe urzędy w państwie, gdzie zachodzi dość odmienna procedura z uwagi na szczególny charakter postępowania. Po analizie regulacji zarówno krajowego, jak i międzynarodowego porządku prawnego od razu nasuwają się pewne wnioski. Po pierwsze, ustawodawca krajowy posiada dużą swobodę w ramach kształtowania ograniczeń, jakich doznaje prawo podmiotowe do zaskarżeń orzeczeń sądo-, sądów pierwszej instancji. Wynika to z tego, iż Europejska Konwencja Praw Człowieka pozostawia w swej regulacji dużą elastyczność kształtowania dwuinstancyjnego postępowania sądowego poprzez liczne wyjątki od ogólnej zasady. Konstytucja R P w sposób jednoznaczny wskazuje na możliwość ograniczeń w tej materii, jednakże owe obwarowania powinny zostać wprowadzone ustawą e, oraz nie powinny naruszać samej istoty e, dwuinstancyjności oraz wynikającego z niej prawa podmiotowego do zaskarżalności orzeczeń sądowych. Mm. Po przedstawieniu istoty zasady dwuinstancyjności, w szczególności prawa podmiotowego do zaskarżalności orzeczeń, należy zwrócić uwagę na obowiązywanie tych założeń w świetle rozwiązań zaproponowanych na gruncie instytucji trybów konsensualnych. Głównymi celami, jakie są stawiane przed trybami konsensualnymi, są związane z znacznym skróceniem postępowania w sprawie, przez co należy rozumieć skrócenie czasu, jaki upłynie od momentu inicjacji procesu karnego do wydania prawomocnego rozstrzygnięcia w sprawie. Jest to ściśle związane z zasadą szybkości postępowania. Skrócenie postępowania nie może jednak zostać przedłużone, przedłożone nad rzetelność postępowania oraz oparcia rozstrzygnięcia na prawdziwych ustaleniach faktycznych. Samo porozumienie jest również problematyczne z uwagi na zakres jego obowiązywania oraz jego trwałość na dalszych etapach procesu. Wydaje się, iż podmioty dokonujące porozumienia mają na celu doprowadzić do wypracowania konsensusu satysfakcjonującego strony, tak jak oskarżony dąży do wypracowania dla siebie jak najlepiej, najmniej uciążliwych konsekwencji spowodowanych skazaniem za przestępstwo, a oskarżycielowi publicznemu przyświeca spełnienie celów procesu karnego, między innymi zrealizowanie założeń sprawiedliwościowych. Na gruncie obecnych regulacji dotyczących kontroli orzeczeń wydawanych przez sądy pierwszej instancji nie wprowadza się żadnych ograniczeń w zakresie przedmiotowych podstaw środka odwoławczego składanego od orzeczeń zapadłych w trybach konsensualnych. Przepis artykułu czterysta trzydzieści trzy paragraf jeden Kodeksu Postępowania Karnego stanowi, że sąd odwoławczy rozpoznaje sprawę w granicach zaskarżenia i podniesionych zarzutów, a w zakresie szerszym w wypadkach wskazanych w artykule czterysta trzydzieści pięć, artykule czterysta trzydzieści dziewięć paragraf jeden, artykule czterysta czterdzieści i artykule czterysta pięćdziesiąt pięć. Różnicowanie sytuacji osób, które rozstrzygnięcie zapadło w toku e, zwykłej rozprawy oraz w trybach konsensualnych, byłoby dalece niepożądane. Mogłoby to doprowadzić do naruszenia zasady e, dwuinstancyjności w sytuacji różnicowania sytuacji tych dwóch kategorii osób poprzez pozbawienie jednej z nich możliwości domagania się kontroli odwoławczej wydanej w jej sprawie rozstrzygnięcia. Jednak szczegółowa regulacja artykułu czterysta czterdzieści siedem paragraf pięć K P K wskazuje na fakt, iż podstawą apelacji nie mogą być zarzuty określone w artykule czterysta trzydzieści osiem punkt trzy i cztery związane z treścią zawartego porozumienia, o którym mowa w artykule trzysta czterdzieści trzy, trzysta czterdzieści trzy a i artykule trzysta osiemdziesiąt siedem. Oznacza to, że apelacja wywiedziona przez któregokolwiek z uczestników konsensusu, oparta na zarzutach błędów w ustaleniach faktycznych przyjętych z, za podstawę orzeczenia, które mógłby mieć wpływ na treść tego orzeczenia oraz rażącej niewspółmierności kary, środka karnego nawiązki lub niesłusznego zastosowania albo niezastosowania środka zabezpieczającego w przypadku lub innego środka, nie osiągnie zamierzonego skutku i jako niedopuszczalna zostanie pozostawiona bez rozpoznania. Ustawodawca nie wprowadził generalnego zakazu opierania podstaw apelacji od rozstrzygnięć zapadłych w trybach konsensualnych na gruncie artykułu czterysta trzydzieści osiem punkt trzy i cztery K P K. Owe podstawy odwoławcze nie mogą być dopuszczone jedynie w sytuacji, jeżeli były objęte treścią porozumienia procesowego. Kognicja sądu odwoławczego rozpoznającego orzeczenie wydanego, wydane w trybach konsensualnych oraz zakres obowiązywania porozumienia procesowego podczas kontroli odwoławczej jest szczególnie istotna z uwagi na dostępność prawa do zaskarżalności nieprawomocnych rozstrzygnięć. Niemożność powołania się na zarzuty zawarte w artykule czterysta trzydzieści osiem punkt trzy i cztery K P K, które są objęte porozumieniem w sposób znaczący ograniczają uprawnienia procesowe stron. Zdecydowanie warto wskazać, iż z uwagi na cel oraz wykładnię regulacji kodeksowej, konsensus wypracowany w ramach trybów konsensualnych ma znaczący wpływ na postępowanie odwoławcze. Pewną niejasnością nastręcza zakres obowiązywania oraz związania jego treścią sądu drugiej instancji podczas kontroli odwoławczej. Możliwe są dwie sytuacje. W pierwszej samo złożenie apelacji jest aktem nielojalności procesowej która niweczy sam wypracowany konsensus. Jest to złamanie zasady pacta sunt servanda, przez to sąd rozpoznaje sprawę na zasadach ogólnych, czyli w ramach podstaw zaskarżenia. Jednak prowadzi to do wniosku, iż wypracowany konsensus między uprawnionymi podmiotami jest z założenia bezcelowy, przez co niweczy sens stosowania trybów konsensualnych. W drugim przypadku uwidacznia się sama wola stron w aspekcie granicy obowiązywania porozumienia, gdyż to same strony powinny wykazać wolę podtrzymania rozstrzygnięcia zapadłego w trybach konsensualnych. Rola sądu sprowadza się do respektowania okoliczności objętych porozumieniem i dokonania kontroli orzeczenia w pozostałym aspekcie. Zaś takie rozwiązanie może znacząco ograniczyć możliwość weryfikacji orzeczenia w postępowaniu odwoławczym poprzez inicjację przez uprawniony podmiot. Ze względu jednak na rolę, jaką pełni regulacja trybów konsensualnych oraz cel, jaki przyświeca stronom podczas ustalenia owego porozumienia karno-procesowego, należy skłaniać się do rozwiązania, iż sąd drugiej instancji oraz strony są związane treścią porozumienia dokonanego przed sądem pierwszej instancji. Argumentując owe stanowisko, należy ponownie przytoczyć analizę regulacji kodeksu Konstytucji R P oraz Europejskiej Konwencji Praw Człowieka, które stanowią, iż prawo do zaskarżalności orzeczeń wydawanych przez sądy pierwszej instancji nie jest prawem absolutnym. Doznaje pewnych ograniczeń. Ograniczenia powinny wykazywać się pewnymi bezspornymi okolicznościami, które na gruncie systemu prawnego dają się wyjaśnić. W przypadku trybów konsensualnych utrzymanie istoty porozumienia na dalszych etapach procesu jak najbardziej zasługuje na aprobatę, gdyż w założeniach konsensus ma być czymś trwałym, wypracowaną zgodą co do pewnych faktów i okoliczności. Podsumowując, zaproponowane stanowisko wydaje się być najbardziej odpowiadające specyfice oraz celowi, w jaki zostały ustanowione instytucje trybów konsensualnych. Zakres, jakim została ograniczona możliwość złożenia apelacji od orzeczenia wydanego w trybach konsensualnych, jest zgodny z regulacjami zawartymi w Konstytucji R P oraz aktach prawa międzynarodowego, których Polska jest stroną, a zwłaszcza z konwencją, Europejską Konwencją Praw Człowieka, która reguluje tę kwestię w artykule drugim. Poza tym, ze względu na rolę, jaką odgrywa porozumienie procesowe, owe ograniczenia zawarte w artykule czterysta czterdzieści siedem paragraf pięć K P K są zasadne, gdyż nadmierna możliwość ingerencji w porozumienie może doprowadzić do bezużyteczności trybów konsensualnych poprzez naruszenie ich podstawowych założeń, tak jak skrócenie procedowania nad sprawą oraz znacznie yy, yy, skomplikować proces dowodzenia podczas procesu. Dziękuję Państwu za uwagę.